Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani. Witam Was dwudziestego pierwszego września. Mamy niedzielę. No już jest tak trochę obiadowo, nie porannie z kawką, tylko bardziej obiadowo, obiadowa pora, w szczególności taka pora obiadowa w Polsce. Więc kochani, kto je obiad i mnie słucha, to smacznego. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Moi drodzy, niestety dzisiejszego live'a nie będzie. Z przyczyn, z przyczyn, z przyczyn osobistych. Wszystko jest w porządku, wszystko jest dobrze, po prostu no, no muszę gdzieś jechać i najprawdopodobniej nie zdążę wrócić. A nie mogę się zobowiązać tutaj napisać i, i, i nie zrobić tego live'a. Mam nadzieję, że w tygodniu się uda. Myślę, że wtorek to będzie takim dniem, kiedy, kiedy o dwudziestej trzydzieści sobie tego live'a zrobimy. Dlatego nie wstawiam zapowiedzi. Także wszyscy, którzy czekają, naprawdę najmocniej przepraszam. Siła wyższa troszeczkę czasami gdzieś jest. I no i tak się dzieje. No właśnie, widzicie, i dlatego ja tak nie lubię planować. Niby tutaj krótkie planowanie, ciach, pach, a tu szuru-buru z rana w niedzielę i się wszystko pozmieniało. I się wszystko pozmieniało. I to tak jest. I widzicie, i tak czasami jest z nami, kiedy siadamy i to słowo zamartwiamy, umartwiamy, martwimy się nad naszą przyszłością. Planujemy, robimy plany, a co to będzie, a gdzie będzie, a pieniądze zbieramy na czarną godzinę. I wiecie, i takie rzeczy się przyciąga. Przyciąga się czarną godzinę, żeby te pieniądze wydać. Przyciąga się jakieś te złe rzeczy do siebie, o których się tak myśli, bo je umartwiamy, zamartwiamy. Nie myślmy o złych rzeczach. Planujmy sobie tą przyszłość, ale w tych dobrych kolorach. Mam to, jestem tu, robię to, żyję tak, spotykam się z takimi ludźmi. Pieniądze zbieram sobie na złotą godzinę, na te złote strzały, na super okazję. Niech się cuda dzieją. I wtedy przestrzeń, wtedy wszechświat będzie wiedział, wtedy energia będzie wiedziała, na co zbierasz pieniądze. Ona się szykuje na złotą godzinę, więc trzeba jej tą godzinę przygotować. Tak, kochani, tak te wibracje wysyłajcie. Tak starajcie się myśleć. A jeżeli jest problem z myślami, naprawdę, kochani, odsyłam Was do wyzwania. Świadome myśli, świadoma rzeczywistość. To jest kurs. Ja to nazwałam wyzwaniem, ale niech to będzie kurs, bo jak ktoś usłyszy, że kurs, to jest mu zdecydowanie lepiej. To jest kurs. To, co myślimy, to dostajemy. To już w piśmie jest napisane świętym. To jest wszędzie, kochani.
Jestem, no najpierw było słowo, a słowo stało się ciałem, ale zanim jest słowo, to jest myśl. No może nie u wszystkich, bo czasami się zdarza, że ktoś najpierw powie, później pomyśli. Ale najpierw było słowo, a słowo stało się ciałem. I trzymajmy się tego. To, co mówimy, to, co myślimy, to dostajemy. Wszechświat pięknie o nas dba. Aniołowie, słuchajcie, to są istoty światła, które przy nas stoją. One cały czas są gotowe do działania. Ale pamiętajcie też, że my posiadamy tą swoją własną wolę. Właśnie nie do końca wolną, ale umówmy się, że własną, własną wolną wolę. I dopóki my nie zaczniemy rozmawiać z aniołami, dopóki nie zaczniemy ich prosić o wsparcie, o pomoc, to oni sami nic nie zrobią. Oni stoją i siedzą i czekają. Stoją, siedzą, czekają, chodzą za nami, wszędzie wkoło nas są, ale czekają na nasz znak. Dopiero jak dostaną wyraźny znak, aniołowie, pomóżcie. Uwierzcie mi, że pomagają. Wchodzimy w nowy rok. W nowy rok, w nowe energie. Wchodzimy w nowe cuda. Zmieniać się wszystko teraz nam tutaj będzie. Ach, niech ta energia się dzieje. Mamy nów księżyca. Słuchajcie, wietrzymy, porządki robimy, przygotowujemy się na nowe, zamykamy, żegnamy stare. Pożegnajcie to, co stare, napiszcie to na kartce. Żegnam, dziękuję, nauczyło mnie to. Najpiękniej jak potraficie, napiszcie. A później to spalcie i rozsypcie ten popiół na wietrze. Zakopcie ten popiół w ziemi. Idzie nowe i stwórzcie sobie taką kartkę. Idzie nowe, a w tym nowym przyjdzie do mnie to, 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 to. Z miłością i z wdzięcznością. Dziękuję za to, bo to już jest moje. To już jest moje, tylko teraz ta energia sklepia się w materię i zaraz to do mnie przyjdzie. I tak, kochani, będzie. I tak, moi kochani, będzie. Niech to się dzieje. Słuchajcie, no już wyleciał Archanioł Michał. Uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom. Tak, miał być live o uczuciach, widzicie. Uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za wspieranie, prowadzenie i strzeżenie mnie, kiedy słucham swoich uczuć i działam zgodnie z nimi. Pomóż mi zrozumieć i wyrażać swoje emocje z miłością. No właśnie, no chodź tu, turmalinku. Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż. Czasami my tych emocji w ogóle nie rozumiemy. Wiecie, ja tak na początku, teraz też nie zawsze tak jest. Nawet yy, często jest tak, kiedy mamy, powiedz mi coś o swoich emocjach, opowiedz mi o jakiejś swojej emocji, wybierz jakąś emocję. Albo co w tym momencie czujesz. I często jest tak, że my nie potrafimy nazwać. Nie potrafimy nazwać emocji. Blokada przychodzi taka z umysłu, że nie umiemy tego zrobić.
Ale kiedy poprosimy właśnie Archanioła, żeby nas wsparł, żeby nam pomógł. Słuchajcie, pomagają. I co tutaj mamy teraz zrobić? Archanioł Michał upomina Cię, abyś spojrzał w swoje wnętrze i słuchał. A dla tej karty jest to znak, że Twoje uczucia są idealnie zsynchronizowane z prawdą. Niektóre z tych uczuć mogą okazać się trudne do określenia, jednak są z Tobą z ważnych powodów. Jeżeli odczuwasz wewnętrzny konflikt, usiądź z długopisem i kartką papieru i przeprowadź wywiad z własnymi emocjami poprzez następujące pytania. Jakie są Twoje uczucia? Dlaczego? Co bym zrobił? Twoje uczucia mogą przemawiać głośno i wyraźnie, jeżeli będziesz trzymał otwarty umysł i ufał temu, co usłyszysz. Możliwe wybrane znaczenia. Nadszedł czas do przyznania się, że jesteś nieszczęśliwy w danej sytuacji i przedsięwziąć określone, korygujące działania. Ktoś próbuje wydobyć z ciebie emocje w określony sposób. Trzymaj się tego, co wiesz i czujesz, jako swój barometr. Trzymajcie się czasami, tak? Tak. Trzymajcie się tych swoich uczuć. Czasami te uczucia trzeba puścić, bo czasami strach nas blokuje przed czymś. Strach czasami robi się taką blokadą i powiecie nie, nie wyjdę, nie pójdę, nie będę mówić, nie otworzę swojego kanału, nie będę pisać wierszy, nie zrobię tego, bo strach, bo wstyd. Właśnie o takich emocjach będziemy sobie na live'ie rozmawiać. Słuchajcie, ja też przeszłam długą drogę. Też przeszłam długą drogę. Od wstydu, po złość, smutek. Prowadząc ten kanał. Wszystkiego uczę się od podstaw. Uczę się sama. Bardzo dużo ludzi jest takich tutaj wśród nas, którzy chcą wyjść do drugich osób, zacząć mówić, ale gdzieś ta blokada właśnie tego strachu potrafi sparaliżować. Nie dajmy się temu. Wtedy zobaczcie, co jest większe. Choćbyście jednej osobie mieli pomóc, to ruszajcie. Słuchajcie, na Facebooku jest grupa Duchowi Przyjaciele. Tam możecie wstawiać posty. Tam możecie wstawiać to, co Was interesuje. Swoją twórczość. Tam nie musi być tylko duchowości. To jest nasza grupa, gdzie sobie możemy naprawdę fajnie czas spędzać. Jeżeli jesteście sami gdzieś w jakimś miejscu i nie, nawet może chcecie sobie z kimś, szukam kogoś na pogaduchy.
Poznajmy się, tam po prostu się poznajmy. Jesteśmy, jest administracja, która zatwierdza te posty, żeby też nie było bałaganu na grupie. Ale wstawiajcie, dzielcie się swoimi informacjami. Może ktoś ma jakiś fajny film do obejrzenia. Wstawcie też tam. Tylko kochani, jeżeli ktoś tutaj jest, a jeszcze nie dołączył do tej grupy, proszę odpowiedzcie na trzy proste pytania. Nie zatwierdzam już żadnej osoby, która naprawdę nie chce się wysilić i napisać trzy razy tak. Jest mi... Nie zatwierdzam, po prostu nie zatwierdzam. Trudno. Są to trzy proste pytania. Będziesz szanować regulamin i zasady grupy, tak? Pierwsze pytanie to jest, pierwsze pytanie to jest informacja. Jeżeli nie odpowiesz na te pytania, to niestety twoja, twoja, two, to, że chcesz przynależeć do grupy, no nie będzie zatwierdzone. Czy wierzysz, czy wierzysz w istnienie duszy? Tak? Bądź nie. Jeżeli ktoś nie wierzy, a chce do nas przyłączyć i się, i się, i się, i się tutaj doszkalać, czy w ogóle ta dusza istnieje, czy nie istnieje. Takie proste, trzy rzeczy. Przytulam Was, kochani, życzę cudownej niedzieli. Magda.